Gość Studia Bałtyk.
Pułkownik Krzysztof Olkowicz, dyrektor Okręgowy Inspektoratu Służby Więziennej w Koszalinie. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Czy już ma pan wyznaczony termin swojej sprawy w sądzie?
Jeszcze nie, chociaż z tego co wiem, wyznaczony jest sędzia do tej sprawy.
I wyjaśnijmy, o co chodzi. To pan zapłacił grzywnę za niepełnosprawnego skazanego za kradzież batownika mieszkańca Koszalina. Potem trafił do nas, do Ministerstwa Sprawiedliwości. Ministerstwo skierowało sprawę do koszalińskiej policji. Miał pan zapłacić grzywnę, pan tego nie zrobił. No i doigrał się pan.
Ja miałem pełną świadomość, że to, co zrobiłem, jest opisane w artykule pięćdziesiąt siedem Kodeksu Wykroczeń. Ale dla bytu wykroczenia z artykułu pięćdziesiąt siedem niezbędnym, warunkiem koniecznym jest to, żeby zaistniała materialna przesłanka, czyli społeczna szkodliwość czynu. W żaden sposób nie można uznać, że istnieje tutaj jakakolwiek społeczna szkodliwość czynu. Ten osadzony to był osadzony, który jest chory psychicznie, leczy się na schizofrenię paranoidalną i tacy skazani wymagają opieki, ochrony, a na pewno nie tego, żeby trafiali do więzienia.
Ale jest też i tak, że osoba niezwiązana, niespokrewniona ze skazanym tej grzywny nie może płacić.
To jest właśnie ten formalny opis czynu. Ale żeby zaistniało wykroczenie, musi istnieć jego materialna przesłanka, społeczna szkodliwość. Bez tej materialnej przesłanki nie ma wykroczenia. I to musi zrozumieć również policja, która już z góry uznała, że dyrektor okręgowy nie może stać ponad prawem, że dyrektor okręgowy popełnił wykroczenie. Ja absolutnie twierdzę, że wykroczenia w tym wypadku nie popełniłem.
Zamienił się pan rolami z Clintem Eastwoodem i chciał pan być brudnym Harrym?
Nie, nie, ja od dłuższego czasu, pani redaktor, nie po raz pierwszy się tutaj spotykamy, nie po raz pierwszy mówię o tym, że do więzienia trafiają osoby, które czasami całe życie leczą się psychiatrycznie, a później nagle w chwili popełnienia czynu, nie wiem, jakieś olśnienie w nie, w nie wstępuje i mają zdolność rozpoznania znaczenia czynu i pokierowania postępowaniem. Trafiają osoby takie jak pan Agatowski, niedorozwinięte umysłowo, poziom dziecka siedmio-ośmioletniego. Wymiar sprawiedliwości i więzienia są dla przestępców, a nie dla osób chorych, którym to państwo powinno się opiekować.
O tym się mówiło właśnie przy okazji sprawy Radosława Agatowskiego, że ten wymiar sprawiedliwości funkcjonuje tak, a nie inaczej. Zresztą nawet senator Piotr Zientarski, przewodniczący Senackiej Komisji Ustawodawczej, mówił, tu zacytuję, Temida musi być ludzka. Ale czy takich Radosławów Agatowskich nie będzie więcej? Czy na jednym się, czy na drugim się skończyło?
To już, to już pani rzecznik przeprowadziła takie badania i w skali kraju ustaliła, że jest ich około dwustu. To jest stanowczo dwustu za dużo i my dzisiaj musimy spokojną i rzeczową rozmowę w tym zakresie przeprowadzić po to, żeby uszczelnić pewien system, po to, żeby znaleźć takie rozwiązania, aby tacy, tacy ludzie nie trafiali do zakładów karnych.
To jest sprawa biegłych? Gdzie jeszcze?
To jest nie tylko sprawa biegłych, to jest sprawa i sądów. Przecież pana, e, który Presleya, umownie go nazwijmy, sąd w ogóle, w ogóle go nie, nie widział.
Czyli sprawa batonika.
W trybie nakazowym Zapadł pierwszy wyrok, a następnie w postępowaniu wykonawczym zamieniono te sto złotych na karę pięciu dni. Gdyby chociaż wywiad środowiskowy sąd uzyskał i ten wywiad był rzetelny, to w tym wywiadzie pewnie by napisano, że jest to osoba, która jest ubezwłasnowolniona z powodu choroby psychicznej.
Przy okazji sprawy chociażby Radosława Agatowskiego pojawiła się też kwestia odwieszania kar za wcześniej popełnione przestępstwa i wykroczenia.
No, problem polega na tym, że jeżeli do polskich więzień trafia około stu dwudziestu tysięcy skazanych rocznie, to tych prawdziwych przestępców, którzy stanowią poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa, jest około czterdzieści tysięcy, a ponad pięćdziesiąt tysięcy to są ci, którym nie wymierzono kary bezwzględnej, czyli ci, którzy nie stanowią poważnego zagrożenia dla bezpieczeństwa. Później nieskuteczna albo żadna probacja powoduje, że odwiesza się te kary, a więc więcej trafia do polskich więzień tym, którym nie wymierzono kar bezwzględnych, jak ci, którzy tam rzeczywiście powinni trafić, a to już jest na pewno problem.
Pan również zaangażował się w sprawę niekarania rowerzystów pijanych. Wobec tego, czy kiedy nastąpiła zmiana przepisów, że mimo wszystko będą karani, ale nie będą trafiać do więzień, a może tak, rzeczywiście mniej ich trafia do zakładów karnych, nie trafiają tacy ludzie?
No zdecydowanie mniej. Panie redaktor, to był poważny problem. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy jeszcze nie obowiązywał ten przepis, mieliśmy dziewiętnaście tysięcy przestępstw drogowych. W latach dwa tysiące sześć siedem tych przestępstw drogowych mieliśmy sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. To pokazuje, jaki to jest problem. Generalnie sprawcy jazdy pod wpływem alkoholu na rowerze powodowali niewielką ilość wypadków, w których ginął człowiek. Znacznie więcej powodowali pijani kierowcy prowadzący pojazdy samochodowe, a w którymś momencie więcej w zakładach karnych było pijanych rowerzystów, jak pijanych prowadzących samochody.
No a ta nowelizacja, kiedy już kradzież nie do dwustu pięćdziesięciu złotych, ale do czterystu złotych nie będzie karana karą więzienia? No, sklepikarze bili na alarm.
To w ogóle jest inny problem. To, to w ogóle jest inny problem. Ja myślę, że tacy sprawcy również nie powinni trafiać do więzienia. Jest znakomita kara. Kara ograniczenia wolności polegająca na nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne w wymiarze do czterdziestu godzin miesięcznie. Tylko są takie, tylko są takie sądy, jak na przykład sąd w Lęborku, sąd w Bytowie, gdzie ta kara w strukturze orzekanych kar to jest czterdzieści pięć procent, a są takie sądy, gdzie ta kara w strukturze orzekanych kar to jest dwa i pół procent.
A jak jest w rzeczywistości z tą pracą?
Zatem nie problem w przepisach. Problem jest w tym, żeby sądy i samorządy zechciały wspólnie wykonywać tą karę. Ja bardzo się cieszę, że z panią prezes Sądu Okręgowego piątego marca spotkamy się z wszystkimi samorządowcami w Tychowie, tak, i będziemy o tym rozmawiali, będziemy chcieli stworzyć tą płaszczyznę do wykonywania kar ograniczenia wolności.
W Tychowie.
Zdarzały się takie przypadki, gdzie skazany sprywatyzował brony, które leżały trzy lata. Dostał za to karę grzywny, nie miał z czego zapłacić, a były to znakomite warunki do tego, żeby odpracował tą karę grzywny, tylko trzeba to zorganizować.
Fikcją jest mówienie o pracy, o resocjalizacji, chociażby przy sprawie Mariusza T.
Resocjalizacja.
A praca jest dla więźniów, panie dyrektorze?
Może zacznę od tego, że resocjalizacja w ogóle jest ofertą. Ustawodawca mówi, że kara, czy funkcją kary jest wzbudzanie w skazanym społecznie pożądanych postaw i my taką ofertę proponujemy, ale są tacy skazani, którzy z różnych powodów tą ofertę zupełnie odrzucają. Są tacy skazani, których poziom rozwoju intelektualnego w zasadzie nie pozwala na przyjęcie jakiejkolwiek oferty. Są tacy recydywiści, którzy nigdy nie poddawali się żadnej terapii. To nie oznacza, że my z nimi nie próbujemy czegokolwiek robić. My mamy ponad czterysta programów terapeutycznych. Staramy się realizować te programy, natomiast mamy określone warunki. Tymi warunkami jest dzisiaj tak, infrastruktura i kadra.
To nie jest tak, że to tak fajnie wygląda na papierze?
Dzisiaj wśród cywilizowanych krajów europejskich współczynnik ilości osadzonych na jednego funkcjonariusza jest najgorszy w całej Europie.
Strach się bać rzeczywiście, kiedy za jakiś czas wyjdzie stu najgroźniejszych przestępców skazanych kiedyś na karę dożywocia, a potem zamieniono im na dwadzieścia pięć lat?
Ja myślę, że to nie mówimy o setkach. To jest pewna zaszłość, która, początek której to jest ustawa amnestyjna. Ustawa, która z jednej strony wyłączyła sprawców z artykułu sto czterdzieści osiem, czyli sprawców zabójstw, a z drugiej strony jednak zamieniła karę e, śmierci na karę dwudziestu pięciu lat po, pozbawienia wolności. Tu jest jakby taka niekonsekwencja, no bo przecież ci, którzy mieli karę śmierci, to właśnie byli sprawcami zabójstw. Ale ja mam świadomość, w jak trudnych czasach, dramatycznie trudnych czasach powstawała ta ustawa. Ja mam świadomość, że powstawała ona pod naciskiem trochę buntów, które odbywały się w zakładach karnych. A dzisiaj mamy pewną instytucję zapisaną w kodeksie karnym materialnym, to jest artykuł dziewięćdziesiąt pięć a, który pozwala sprawców o charakterze przestępstw seksualnych przed zakończeniem kary skierować na badania celem ustalenia, czy nie powinni po karze być umieszczeni w zamkniętych szpitalach. Ta instytucja już funkcjonuje i myślę, że jest to dobry kierunek na przyszłość.
Spodziewa się pan podobnych sytuacji jak teraz przy okazji sprawy Mariusza T., kiedy rzeczywiście niektóre media wchodziły niemalże do celi i, i, i też mówiło się o sianiu paniki niepotrzebnym.
Ja uważam, że nagłośniono mocno sprawę Mariusza T. Jest dzisiaj bardzo trudno rozstrzygnąć, co zrobi Mariusz T. On na pewno stanowi poważne zagrożenie. Powstała nowa instytucja, jakim jest, jaką jest nadzór prewencyjny. Ja powiem, że już wiele lat temu, kiedy jeszcze zupełnie nie było takich przepisów, wspólnie z dyrektorem Zakładu Karnego w Czarnym, skąd wychodzili podobni y, przestępcy, wysłaliśmy takie pismo tylko informujące policjantów, że taki skazany wychodzi. Wówczas nie było tej instytucji nadzoru prewencyjnego. Jest potrzeba regulacji właśnie sytuacji, w których tego typu skazani, którzy nie poddają się żadnej resocjalizacji, bo przecież są i tacy. I ten nadzór policyjny wydaje się bardzo rozsądnym rozwiązaniem.
Panie pułkowniku, jeszcze na koniec. Na pana donos napisali pana pracownicy podwładni. Jak się pan czuje w takiej sytuacji? Jak się kieruje inspektoratem, kiedy no, ludzie donoszą na szefa?
No tak jest, no to są marne zachowania. Ja bym bardzo chciał, żeby ci ludzie mieli na tyle odwagi, żeby kiedyś popatrzyli mi w oczy. Ja mam czasami...
Pan sobie nie ma nic do zarzucenia?
W, e, przez, jeżeli, jeżeli przez osiemnaście lat kierowania inspektoratem dzisiaj można mi zarzucić tylko to, że wpłaciłem pięćdziesiąt złotych za skazanego, albo to, że, jak to napisano, uczestniczyłem w samouwolnieniu pana Agatowskiego, no to trudno, żebym miał coś sobie do zarzucenia.
Pan jest też sędzią. A zakładałby pan tak, wyobraźmy sobie, ma pan togę sędziowską i ma pan sprawę takiego Olkowicza przed sobą.
No naturalnie to już student trzeciego roku prawa wie, że przesłanka formalna jest tylko jedną częścią jakby wykroczenia. Dla bytu wykroczenia musi zaistnieć przesłanka materna, materialna z artykułu jeden, czyli społeczna szkodliwość czynu. Ja będę bardzo ciekaw, jak właśnie tą społeczną szkodliwość czynu uzasadni oskarżyciel, jakim będzie policja na tej rozprawie.
Źle się nie dzieje w inspektoracie koszalińskim?
Nie, dzieje się normalnie. Ja myślę, że jest to naprawdę dobry inspektorat, gdzie pracuje wielu znakomitych funkcjonariuszy. Ja tylko przypomnę, że kiedy rozpoczynałem tą służbę, to było dwa tysiące trzysta, trzystu skazanych, dzisiaj jest cztery tysiące osiemset. Zrobiliśmy poważne zadania inwestycyjne, zadania remontowe, stworzyliśmy oddziały terapeutyczne. Naprawdę pracuje tutaj wielu znakomitych funkcjonariuszy.
Jeszcze na koniec może Olkowicz powinien odejść.
Zapewne tak. No jeżeli ktoś już osiemnaście lat na tym stanowisku pracuje, to sam się zastanawiam, kiedy ma być ten koniec i proszę mi wierzyć, że pewnie w niedalekiej przyszłości.
Dziękuję bardzo. Pułkownik Krzysztof Olkowicz, dyrektor Okręgowy Inspektoratu Służby Więziennej w Koszalinie, był gościem Studia Bałtyk.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Gość Studia Bałtyk.